Siema, na wstępie chciałem tylko powiedzieć, że usunąłem tam jakieś dwie minuty filmu, bo po prostu strasznie się zacina na początku. Także zostawcie łapkę w górę, suba, a ja już nie przeszkadzam, oglądajcie sobie kucnął. I na wszelki wypadek, ale... O kurde. Dobra. Jakoś tam przejdę, nie wiem co mam robić, ale... No wiem, C, Q, C się rozumiem. Dobra, kurde, jakie skoki. Dobra, postrzelał sobie. Teraz szybko. Aha, to już się da wejść, to fajnie. <coughs> No coś strzelasz tam w to? S- yy, spokojnie. Supa mi niszczysz. Ten sup jest dobry. Niszcz, proszę. To mam tak jakoś przeskoczyć? To może być ciężko. O kurde. Można. O kurde, spokojnie. No i właśnie. I jakoś to zniszczyć trzeba? Mi się to nie podoba bardzo, ale... O kurde! Spokojnie. Dobra, szybko, szybko. Dobra. Co ty robisz z tym? Chcielibyście w ogóle serię z Watch Dogsów? Bo mam jeden i dwa. Tam na Epic Gamesie były za darmo, to mam.
It's harder to hear you up here.
Mógłbym sobie nagrać w sumie.
It's like the channel's been changed. The board's in charge here.
Także pewnie to zrobię, bo i tak mi nikt nie odpisze, ponieważ nikt mnie nie ogląda, smutno.
Their pyramids of heroes.
Trudno.
Are they really the ones pulling the strings?
Dobra, co tu mam robić?
I'm not their director.
A, bo ja mogę go brać. O kurde, ale jestem potężny. A i E Lounge. Ja pierniczę, ale to ładnie wygląda. Tam nie ma opcji. O. I co mi to dało? O. Ziup. <laughs> Zajebiste to jest. Ktoś jak to oglądacie, to pewnie nie wygląda tak dobrze, ale tak się bawię dobrze, jak to tak rzucam tym klocuszkiem. Przyjemnie, bardzo przyjemnie. Z mojej strony. Dobra, Essa. Spokojnie, nie biegnij tak, kobieto. F. Co ty tam gadasz? Nie wiem, no coś gada, ale nie wiem co.
There you are. You were gone. Cut off.
I mogę brać takie rzeczy. O, teraz mogę brać. Teraz mogę wszystko brać. Uff, <laughs> co się stało?
Tutaj są ludzie. Albo byli to ludzie. Ciężko mi to stwierdzić. Haha. Worki z piaskiem tam macie na łeb. Dobra, coś innego bym prosił. Coś takiego sensowniejszego. O! To jest sensowne. Tu ktoś jest. Pff, spadł tam. A szafkę, jakbym szafkę mógł podnieść. Dobra, karton też może być tam. Ej, daj mi coś jeszcze. Gaśnica, o kurde. Pff, ale ładne. Dymek się zrobił. Ha. O kurde, to się świeci. Co ty masz z twarzą, człowieku? Czemu ty się telepiesz się cały?
This must open the door.
Ale masz dziwną twarz. Ale teraz przynajmniej otworzę drzwi. Nareszcie. O kurde. To boss. Boss mafii. Dobra. Załatwię cię w taki sposób, bo tak jest fajne.
One. Great.
On, on się teleportuje. Gorzej będzie, trudniej. Taki aim piękny. Ja nie mogę go trafić. Ła. Spokojnie. Spokojnie. Jak ja nie mogę go trafić totalnie z tego karabinku. Dobra, dawaj to. A, boli mnie. Boli mnie serce. A, no i umarłem. Podejście dwa.
One. Great.
Nie ty masz życie, bo nie masz nad głową napisane. A ma... Albo nie, jest jego rzeczą po prostu jestem ślepy. Ale uniknął, no. Mądry jesteś. Bierz to. A. Dobra. I co zrobisz? A, okej. Tylko trzeba z tego, z pistolecika, bo po prostu się nie da inaczej. A, wiesz to kurde, dlaczego nic nie ma? Ja umrę znowu zaraz. Ja pierniczę. Dobra. O, jak dobrze, ja się mogę uleczyć. No ja pierniczę. Dzięki. Leczonko. Co? Boże, ale żyję.
On tu kurde idzie. Mam inna kryjówka, szybko inna kryjówka. Ale nie taka gówniana jak ta. Dobra, tu jest lepiej, tu jest lepiej. A! Ale farta miałem, ale farta. Dobra. Idź do, na targ, kurde, warzywa sobie kupa, nie. Dobra, gdzie on jest? Tutaj jest. Tak! O Boże. Proszę dajcie checkpoint. Idź tam właśnie, do budy.
I have a back.
O Boże. Dawno tak.
Let's stay focused. The line should be past the mailroom.
Dobra, zapisało grę. Oh, dawno tak się nie zirytowałem i nie wkurzyłem jak teraz. Ale tu jest leczonka. Chciałbym się to był, to w ogóle bym się cały czas leczył. Dobra, on gdzieś poszedł na góry? Chyba tak. Po tej drabince mogę wejść? Powinienem, ale nie mogę, bo jestem za głupi. On tędy uciekł. Nie, nie to, nie psuj tego, nie psuj.
All right, take this down. The situation in Cuba has been evaluated by the relevant authorities.
Mam jakaś taśma tam. Taśmy. Kogo obchodzą jakieś taśmy?
Still awareness across the world. U S Embassy
Nie wiem, kiedy to oglądacie, jak ja nagrywałem. To jest czwartek, tak?
in the hands of a power.
Czwartek, czwartek jest.
Numerous personnel have damaged ear.
Ale czwartek jest, ale pewnie będzie w piątek film, bo nie chce mi się teraz montować.
Most are expected.
The hotline can't be far now.
Nie wiem, co ty gadasz? Ile to trwa? dwadzieścia cztery minuty, przecież to będę ciął, że będzie chyba z dwanaście, ale dobra. To jakiś napis był na jakiś hor, horli, coś tam, nie, nie czytałem, bo patrzyłem na ten. Dobra, po prostu w ogóle zbierać. Szyba. Szyba. Co to jest za szyba w ogóle? A. No. No faktycznie było to mądrzejsze rozwiązanie. Dobra, co tu mogę zrobić? A znowu to. Dobra, to nie, nie pierniczę, co się stało. Nikogo to nie interesuje jakieś tam, żeby to czytać. Biegnę. O, znowu jakiś człowiek. O, pff, zajebiście. <laughs> Czemu być taki, jak może być taki debilem jak ja? Czemu ja jestem w tym miejscu? Po prostu chyba żartujecie. Chyba to coś innego. To jest coś, ja pierdzielę. Już myślałem, że będę z tym walczyć. Dobra, teraz to mi możecie tam ten.
Jesteście niczym dla mnie teraz. Jak ja mam takie umiejętności, że ja mogę sufit wyrywać i was zrzucić, to... Krzesłem masz tam na łeb. Dobrze, że tutaj nie ma tego starego dziada, bo... Dobra. To myślę, że w tym momencie zakończę ten odcinek. Dużo zrobiłem, pokonałem starego dziada. Dobra, chodź tutaj. No do widzenia, ci ciebie rzucę. Pajacu tam. No co, no co? O, tu jesteś. No do widzenia. I jeszcze ten raz, żeby ci tak dobić. Dobra, po co ciebie szczela i umrzesz. Umieraj. Dobra. No to żegnam.